Województwa poza szpitalem w tej części oddziału zakaźnego.
Dobrze, ja dziękuję pięknie, wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Ilu teraz pacjentów, panie starosto, jest w tym szpitalu jeszcze covidowych pacjentów?
Dzisiaj, tak mówię z głowy troszeczkę, ale około 103 osoby na chwilę obecną w raciborskim szpitalu przebywa. Mamy 23 wolne respiratory, ponad 50 łóżek wolnych.
Uważa pan, że zdał ten szpital egzamin jako placówka covidowa?
Przepraszam, nie zrozumiałem pytania.
Czy uważa pan, że szpital się jakby sprawdził jako placówka covidowa? Czy
Oczywiście to
warto? Czy wszedłby pan jeszcze raz do tej samej wody?
również było wiele dyskusji na ten temat, bo decyzja pana wojewody o wprowadzeniu szpitala covidowego na terenie Raciborszczyzny spowodowała wielkie zawirowanie przede wszystkim wśród mieszkańców. My ten czas próbowaliśmy wykorzystać jak najlepiej, przede wszystkim pod kątem montażu finansowego, ale i doposażenia placówki, remontu placówki. Jako powiat, jako dyrekcja chcieliśmy jak najlepiej wykorzystać ten czas, oczywiście <clears throat> realizując polecenia czy to pana wojewody, czy to ministerstwa. Myślę, że te działania, które zostały podjęte, były słuszne, dotyczące działania dyrektora szpitala były słuszne pod kątem zabezpieczenia medycznego, bo to zostało też powiedziane, jako Raciborszczyzna nigdy nie stanęliśmy <clears throat> covidowo. Te oddziały nam wszystkie działały, więc to cieszy. No ja oczekuję powrotu do normalności i celem jest to, żeby przede wszystkim wzmocnić potencjał. Jako powiat przekazujemy sporo środków na szpital. Chcemy te środki przeznaczać. Mam nadzieję, że uda się w jak najkrótkim czasie nie tylko rozbudować, ale zbudować potencjał potentata pod kątem zabezpieczenia tutaj naszych mieszkańców, pod kątem otwarcia kolejnych oddziałów. No chcemy to robić. Tak jak osobiście mi bardzo zależy na tym, żeby ten szpital wrócił już do normalności, a zyskał na tym bardzo mocno.
Panie starosto, jeszcze takie pytanie. Dzisiaj bardzo ważny dzień dla studentów pielęgniarstwa. Jakieś słowa od starosty?
Bardzo się cieszę, tak jak już wspomniałem panu ministrowi, to, że na terenie Raciborszczyzny mamy uczelnię wyższą PWSZ-kę, jest dla nas bardzo ważnym atutem pod kątem przygotowania kadry medycznej również. Myśmy jako zarząd analizowali sytuację, możliwość wsparcia rozwoju tej właśnie instytucji. Jest nawiązana bardzo mocna współpraca między szpitalem, którego my jako organ założycielski jakby reprezentujemy, ale i PWSZ-ką i to cieszy, bo wzmacnia potencjał rynku raciborskiego, wiemy też poniekąd wodzisławskiego, ale zależy nam, żeby ta kadra była kształcona i oczywiście wzmacniała nasz lokalny rynek.
Czy studenci mogą być w przyszłości spokojni o wynagrodzenia, o pracę?
Te sugestie również dzisiaj panu ministrowi zgłaszałem. Tutaj borykamy się przede wszystkim z różnymi rodzajami dodatkami, roszczeniami personelu medycznego. Te wszystkie uwagi w dniu dzisiejszym również panu ministrowi, panu wojewodzie zgłaszałem, jeśli chodzi o szpital raciborski.
Tutaj padły na konferencji słowa pana ministra o zabezpieczeniu środków rządowych. Uważam, że te wynagrodzenia muszą być w pewnym stopniu scentralizowane, żeby do tego tematu można było podejść kompleksowo.
Dziękuję bardzo.
Panie starosto, to jeszcze tylko jak można wrócić do tego pewnie, co Radio 90 pytało, jaki był przebieg tych rozmów z panem ministrem?
Bardzo dziękuję.
On wspomniał o tym mniej więcej, o czym rozmawialiście, ale z pana perspektywy, co pan przekazał ministrowi, wojewodzie też i co udało się usłyszeć takiego ewentualnie krzepiącego dla mieszkańców?
Wstępnie nakreśliliśmy oczywiście nasze cele. Nie ukrywam, że jeszcze w godzinach popołudniowych mamy spotkanie w starostwie z panem ministrem i z panem wojewodą na temat sytuacji na terenie powiatu raciborskiego, sytuacji szpitala, ale i działań zmierzających do rozwoju tego szpitala. Bardzo się cieszę, że udało się zaprosić pana ministra. Ma być obecny również pan dyrektor Nowak, szef Wojewódzkiego Funduszu. Tutaj bardzo mocno stawiamy na rozwój na terenie Raciborszczyzny. Tak jak wspomniałem, chcemy już niebawem podjąć rozbudowę SOR. Zgłaszałem finalizację, praktycznie czekamy na podpisanie umowy dotyczącej termomodernizacji, ale i odblokowania kolejnych oddziałów. Chcemy już pilnie odblokować ortopedię. Chcemy rozbudowywać kolejne miejsca parkingowe, dojścia do szpitala, chcemy rozbudować infrastrukturę tego szpitala. Jeśli jest taka potrzeba, oczywiście chcemy również rozbudować oddział zakaźny. Taka sugestia była. Tutaj pan wojewoda zna nasze stanowisko, że chcemy zabezpieczyć pod tym kątem Raciborszczyznę i oczywiście środki rządowe, jeśli się znajdą, to jesteśmy gotowi podjąć tę rękawicę, żeby rozbudować na terenie naszego szpitala, poza szpitalem, ten oddział zakaźny, który dzisiaj służy również mieszkańcom.
W kontekście ortopedii to tylko planowe zabiegi, czy też takie...
To już pan dyrektor szpitala. A resztę to później najwyżej, panie Mariuszu, jeszcze.